Kasa ze skarpety. Trzydziestoletni Ireneusz jest taksówkarzem i nawet lubi to, że mówią o nim złotówa. Kiedy Irek nie jeździ i nie zarabia kasy, to stara się ją oszczędzać. Już dawno zauważył, że przez ostatnie lata ludziom się w głowach poprzewracało i zamiast naprawiać rzeczy, które przecież kosztują pieniądze, kupują nowe. Dlatego Irek w każdej wolnej chwili naprawia. Naprawia skarpetki. Po pierwsze, w ten sposób oszczędza, po wtóre odstresowuje się i nie marnuje czasu, w którym czeka na kurs.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Podwórku Fańskiego bym prosił.
Oczywiście.
Dziurawe skarpety to bolączka zawodowa taksówkarzy. Jak to kierowcy pracują nogami, więc to, co na nogach, szybko się niszczy. Irek wie o tym doskonale, ale nie ma zamiaru, tak jak jego koledzy, na zniszczone skarpetki trwonić pieniędzy. Młody taksówkarz jest tak dobry w cerowaniu, że od dwóch lat nie kupił sobie nowych skarpet.
Przepraszam, ale co pan właściwie robi?
No wie pan, ceruję, no. Co się ma zmarnować?
Mało tego, dzięki niemu nie musi kupować ich również jego rodzina, ponieważ ceruje nie tylko swoje skarpetki, ale i swojej mamy, taty i nastoletniej siostry, której bardzo często ceruje nie tylko skarpetki, ale i rajstopy. Dziwne? Znajomi Irka też się dziwią, kiedy ten wyjaśnia im, że nie wolno wyrzucić wartej sześć złotych pary skarpet z powodu głupiej dziury na palcu czy przetartej pięty. No nie wolno! Taksówkarz nie ogranicza się do cerowania. Ze skarpet jest w stanie zrobić zabawkę dla kota, igielnik czy piękne i oryginalne opakowanie na świąteczny prezent. Chociaż z tymi ostatnimi Irek jest ostrożny od czasu, jak swojej dziewczynie sprezentował kolczyki, które zapakował w starą skarpetę jej taty. Pasja do cerowania pozwoliła Irkowi zaoszczędzić dwieście czterdzieści złotych w ciągu dwóch lat na samych skarpetkach, sto złotych na zabawkach dla kota i pięćdziesiąt złotych na świątecznych torebkach na prezenty. Jak widać, Irek nie daje się puścić w skarpetkach.